Siemanko widzowie, z tej strony Kasztan Games. W dzisiejszym odcinku będziemy, no jak widzicie już po tytule, będziemy grać w Laser Tracer Fortnite. Jeżeli chcecie więcej takich filmików, a mianowicie Laser Tracer, czyli gra ze Stumble Guys, zostawcie łapkę w górę pod tym filmem oraz subskrypcję na tym kanale, a my lecimy. I od razu link w opisie do moich dwóch kanałów. No, a my zaczynamy. Laser coming, be careful. Okej. Laserem nam wyskoczył chyba. Tak podobno pisało na internecie. I co teraz, co teraz? Ej, nudzi mi się. Możemy w sumie zjeść obiad, zanim jeszcze lasery przyjdą. Poskakać sobie. Zatańczyć. A dobra, albo może lepiej nie. Może lepiej nie ryzykować. Znaczy, albo może lepiej nie będę ryzykować. O. Patrz na to, można stać jedynie. O, lecą, lecą, lecą. Są laserki. O kurde. To co tak wolno idziesz? Ja co, co? O kurde. Pyk. Pyk. Ja się boję, że właśnie z tyłu wyskoczy z nienacka jakiś. Okej. Jeżeli się teraz zapytacie, widzowie, skąd ja tak dobrze wiem, jak w to grać, to ja już w to kiedyś grałem w Stumble Guys, bo to jest mapa ze Stumble Guys oczywiście. A tak to w Fortnite chyba nie grałem, ale raczej nie. Mi się nie kojarzy. Dobra. O kurde. Ho? Jak to idzie? Aha. Dobra. Uuu, dobra, widzowie. Pierwsza runda, ale zwycięstwo. Zobaczymy, jak będzie druga i trzecia runda, ponieważ my będziemy do trzech rund. Ten odcinek będzie trwał tylko 3 rundy. No a następny może, nie wiem, 5 rund. Zobaczymy. <clears throat> No ale Laser Tracer. I od razu wam widzowie mówię, ja tego celowo nie robię dla odcinka, że spadam. Tylko te lasery po prostu mnie zabijają. Bo po co chciałbym w sumie sam siebie zabijać? No po co?
Lu, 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 lu. Nie, ale ogólnie dużo można zrobić rzeczy jeszcze zanim te lasery przyjdą. Na przykład pójść gdzieś, pójść po jakąś książkę Fortnite'ową i już. I lecą laserki. Pyk, pyk, pyk. Dobrze. Dobra. Patrzcie na to, widzowie. Widzowie, tego nie chciałam robić celowo. Naprawdę. Chciałam tylko zrobić taki trik. Ale teraz to jest ostatnia runda, więc mam nadzieję, że uda nam się. Braski grałem ten trik. Tak, grałem w Fortnite. Tutaj w Laser Tracer. I z ludźmi. Ci ludzie mnie tak pchali, że nie mogłem nawet się przedostać. I pewnie przegrałem, dlatego gramy prywatnie. Prywatnie. Bo ludzie mnie ciągle przepychają. Lasers are coming. Be careful. O, dobra, lecą lasery. Właśnie chciałam powiedzieć, że mi się trochę nudzi i miałem kończyć film, ale jednak nie będę. Bo lecą lasery. Plum. Plum, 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 plum. Co ja gadam? Dobra. Pyk. Okej. Pyk, pyk. Dobrze. Teraz to mnie stresuje, bo nie wiesz, gdzie się patrzeć. O, dobra, lecą. Dobra, jest. Prawie bym przegrał. Uuu, more lasers coming. Are coming. Are coming. Pyk, pyk. O kurczę. Uuu, będzie hit. Hit, hit, hit. Hit. Uuu. Teraz będzie teksański hit. Lasery.
Ale tu jest na pełne skupienie, widzowie. Pełne skupienie. Dobiję następnym razem. Grinchik dobiję następnym razem. No to, widzowie, zobaczymy się w kolejnym odcineczku. Dajcie łapkę w górę pod tym filmem, subskrypcję na kanale i do zobaczenia! Cześć!